Siema, siema. Tutaj Jeremy, a to jest pierwszy odcinek Let's Playa, Gameplaya, jak to chcecie nazywać. Obojętnie, mnie to nie obchodzi. Z komentarzem. Tak, jest to gra Counter-Strike Condition Zero Deleted Scene. To jest taki jakby dodatek do Condition Zero, który oferował kampanię. I tutaj jest taka kampania, nie wiem, w stylu Call of Duty, tak, to jest wiadomo, stara gra, stary silnik, ale mamy skrypty. Nieważne, world map. O kurde. Coś jest nie tak. To ma być singiel. O dobra, sorki. Dobra, ja nie wiem, nie chcę mi się pokazać tego treningu. Bo to jest taki raczej gameplay, let's play to nie będzie, bo nie opłaca się, bo to nie jest gra pod let's play. Tutaj nie ma fabuły, tutaj misję możemy wykonać w takiej nieokreślonej kolejności, więc to będzie taki gameplay. Dobra, to wybieram mapę. A wybiorę to Pipe Dream. Normal, żeby nie było. Chociaż mogę paść, bo bardzo dawno nie grałem w CS-a, w te staroszkolne strzelanki. Prawie że zapomniałem, jak to się gra. Dobra, nieważne. Nie ma tutaj celowania przez przyrządy. To jest dziwne, znaczy dziwne. Normalne, ale jestem nieprzyzwyczajony. Dobra. No,
Rebels have taken over the oil pipeline on the border of Turkmenistan.
ta, patrzcie.
Workers at the facility have been taken captive.
Fabuła. Patrzcie, jak pięknie rusza ustami.
We are going in to eliminate any opposition and get the hostages out.
Szczerze mówiąc, lepiej niż w Modern Warfare 2, bo tam czasami są takie zacięcia, można by rzec.
Expect heavy resistance. Armed air support is on standby and will provide cover where needed.
Patrzcie, piękna animacja trzęsienia się ekranu. <clears throat> No. Dramatyczna muzyka Hansa Zimmera.
Let's go, comrades.
No, let's go, comrades. To my jesteśmy talibi? Talibowie? Przepraszam. No, co jest? No dobra. Kałacha mamy. Tutaj deathmatch. Pokażę wam fajny trik. Zniszczalność otoczenia prawie jak w Battlefieldzie. No. O, spray to jest najlepsze. Nie. Dobra. No w ogóle to jest to AI jest imponujące. Patrzcie tylko na te animacje. Wspaniałe. Patrzcie na ten kunszt grafików. Battlefield 3 się chowa. Czołgać się nie można, to prawda. No. O, interakcja z otoczeniem. O fuck.
Ło, skrypt. Piękny skrypt.
Moving.
A, 1 HP.
Yeah.
To nie było zbyt mądre. Tutaj patrzcie, dramatyczna scena.
There's too many of them. We need air support.
Złoczyńca jakiś, wnioskując po kombinezonie. Aha, i z góry przepraszam za jakość mikrofonu, który jest beznadziejny. O fuck. Dobra. Tam z... Headshot. Ło, i skrypty, i patrzcie. Zniszczalność otoczenia. Lepsze niż w Battlefieldzie. Popatrzcie. Może jeśli powtarzam, o fuck.
أطلقوا النار عليهم.
Ło! Nie widzieliście tego? O Boże, od początku. Dobra, nieważne. Biegniemy. Zapomniałem o tobie. Dobra, interakcja z otoczeniem.
اقتلوهم جميعا.
I teraz skrypt. Efektowna animacja. Proszę, headshot.
Enemy spotted. There's too many of them. Too many of them.
Ło, fuck.
Need air.
Ale lagi. Ło! Szaleństwo sobotniej nocy. Dobra. No Jezu. Spoko, mam 12 FPS-ów, żałosne. Minecraft. Jaki Minecraft się wymyślili? To jest Battlefield, to jest Sparta! No, popatrzcie. Kunszt grafików, animacja, to jest niesamowite.
اقبضوا عليه.
Łudu Halej. Za Osamę, nie? Za Osamę! No, za Osamę. No jest, lecząca apteczka. Amunicja. Niesamowite. O Boże.
اقتلوهم جميعا.
FPS-y. Tak. Tak, to jest mój niepowtarzalny skill. Za Osamę. Teraz trzeba będzie podłożyć tę minkę śmieszną, która wygląda jak opona, jak stwierdził mój kolega.
To. Niesamowita sztuczna inteligencja. Niesamowite.
Prawdziwa też niesamowita.
Mhm. O, apteczka. Jak to mawia Wązaj, Lamenfest. Dobra, mamy oponę i teraz trzeba zrobić coś takiego. Ha, piękne, ne? I patrzcie. Battlefield. Nie. No spoko, że ściany są całe, a nie. Przepraszam. Cover system. Ufa. Gears of War normalnie. No, Gears of War. Lamenfest. Ale już chyba checkpoint był. Nie wiem. Nieważne. Loading. No, co do samej gry, ja jej nie kupowałem. Ja kupowałem Counter Strike'a 1.6 i dostałem Condition Zero i Condition Zero Deleted Scenes za darmo. Znaczy za darmo. W zestawie nie było innego wyboru. Ale zainstalowałem tylko jedną grę, no i cóż, no cóż, no widać gra jak gra. Wiek robi swoje, ale mimo wszystko, no, gra się przyjemnie, prawda? To jest konkurencja dla Battlefielda trzeciego, znaczy Battlefield 3 jest konkurencją dla tego. O fuck, granat. Apteczka. I tutaj z tego, co widzę na zegarku, to tutaj już powoli dobiegamy do końca naszego odcinka. No, tak więc teraz z racji tego, że walczymy z talibami, to zrobię to w stylu najprawdziwszych talibów. Tak. A więc za Osamę! Allah Akbar! Ach, Osama byłby dumny. Żegnajcie.